Ej, mała, wiesz, co mi się przypomniało? Tess nie żyje, kurde, i to przez ciebie! Gdyby nie to zlecenie, to by jeszcze żyła do tej pory. Moglibyśmy, nie wiem, pić sobie dalej szkocką, siedzieć w brudnej chacie wyglądającej jak slumsy. A tak to co? Widzisz, muszę cię niańczyć. A, dobra, nie będę się wyżywał na dziecku, to w sumie nie jest twoja wina. Ale pamiętaj, jeszcze jeden taki numer i kulka jest zaserwowana dla ciebie. No. A moment, to ja nie wiedziałem, że jestem w trakcie pościgu akurat. No i teraz już na pewno. Nie, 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 już pościgi... Wiem, o co w nich chodzi, nie wolno się odwracać. Maska? No.
No target. I repeat, no target.
There's a soldier over there.
Aha, młoda bez maski, nie musi. <laughs>
Copy that.
How the hell are you breathing in this stuff?
I wasn't lying to you.
No dobra.
Spot him? No.
Jeżeli Joel wcześniej nie wierzył, to teraz już wierzy.
Find them and get the hell out of here before any clickers show up.
Więc teraz tym bardziej mamy powód, żeby ją chronić. Widział? Kurwa. Nie, nie, nie. Aaaa. No nie wiem jak wy, ale ja jakbym dusił jakiegoś gościa i dostał w tym samym momencie postrzał pistoletem, to bym przestał go dusić i zaczął spierdalać, ale nie, Joel lubi zaczynać, znaczy kończyć to, co zaczyna. No dobra, jeszcze raz.
I'm searching out here. Go check.
Nie, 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 nie. Najpierw poczekamy, zobaczymy, co on zrobi. W którą stronę pójdzie.
Where the fuck are these guys?
Dobra, ale tego nie widział, nie? No. Tym razem jest wszystko w porządku, wszystko tak powinno być.
Jeez.
To jakby... Ej, młoda, kurde, bez przesady.
The fuck?
Ale o czym mówisz? Widziałeś mnie, widziałeś dziewczynkę, czy widziałeś trupa swojego kolegi?
No w każdym razie teraz chyba ci rozbiłem nawet szkiełko od maski, więc zarodniki witają. Będziesz grzybem za ile? 2 dni? O Boże, sorry. No i to ty jesteś źródłem zarodników, biedaczyno. No musiało boleć, jak ci to zaczęło wyrastać z oczodołów i z ust. Nie zazdroszczę, nie zazdroszczę. To wygląda na drogę dalej, więc opróżnimy jeszcze pociąg. Albo nie, to wygląda na drogę dalej, dobra. Zaraz tam idziemy. Dobra, jeszcze moment. Jeszcze drobny exploring, jak zwykle. Nie no, dobry exploring nie jest zły, kiedy jest owocny. A tutaj na razie nic. Nawet głupiej cegły albo butelki. Nie no dobra, coś tutaj musi być. Koniec końców, kurde, coś gdzieś musi być. Więc dlaczego nie tutaj? No kurwa. No tutaj podejrzewam, że się nie dostaniemy. A moment! Co, ja tędy przyszedłem? Nie, niemożliwe. Nie, nie, to tutaj jakim cudem bym się stąd przeniósł tam, a oni przychodzili stąd. Nie, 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 niemożliwe, niemożliwe. No to skoro nic tam nie było jednak. Chyba że tam można się było wdrapać. Nie, nie chcę tu sprawdzać już, bez przesady. Najwyżej jakiś nieśmiertelnik ominąłem, ale to mi wybaczycie, mam nadzieję. Kurde, przez te zarodniki to tak mgła się unosi w powietrzu, nic nie widać prawie. No wiem, wiem.
We'll figure something out.
To kurde, nie możesz po prostu tak wstrzymać oddech, powiedzmy na minutę, ja cię minutę zabiorę w głąb do jakiegoś bardziej płytkiego miejsca i dasz sobie radę? Nie. Aha, dobra. Gdzie tu teraz by się można było udać? Bo raczej nie w tą stronę jednak. No ta latarka zbyt dużo nie daje. Ej, pod wodą zdecydowanie więcej widać. Nie do tego, że zarodniki się nie unoszą, no właśnie. Kurde. Jak smok w kinach, kurde. No, no Joel. Nie przeskoczysz tej barierki? No, szkoda.
Okej. Niezły z ciebie pływak, dobrze to wiedzieć.
Ellie?
Ej, gdzie jesteś? Gdzie? A tutaj. Myślałem, że się trzymasz barierki, ale ty chyba po prostu trzymasz ręce w górze, żeby ich nie zamoczyć. Naturalny odruch. Ale tutaj się dostaniesz, tak? Ten kawałek. O, moment, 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 bo widzę jakieś zwłoki. I list. A w liście napisane jest. Twój kontakt to gość imieniem Frank. To z nim handlowałem na zewnątrz. Chcę się dostać do SK... Czy nie wiem, strefy kwarantanny może? W Bostonie. Spotkaj się z nim przy wyjściu z metra na Park Street. Załączam jego wizę i papiery SK. Niezła robota, no nie? Uważaj tam na siebie, niektórzy z moich zgłaszali obecność klikaczy i czyhaczy w tym regionie. Gdzie do cholery podział się ten koleś? Czekam tu od ponad 2 godzin, pocąc się jak mysz. Wciąż wydaje mi się, że widzę, jak coś przemyka w ciemności. Mam wrażenie, że zaraz wyskoczy na mnie czyhacz. Dam mu jeszcze 15 minut i wracam. No, chyba za długo, o te 15 minut. Nie, młoda, nie zostawię cię, obiecałem Tess. Tess tak w sumie dała dużo za to, <laughs> żebym ja cię mógł dostarczyć w jednym kawałku na miejsce. Więc uhonorujmy jej ostatnie życzenie. Dobra, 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 mi się powietrze skończy i będzie tyle zabawy.
Just stay put.
Kurde, czego ja tak właściwie szukam? Jak mam ci pomóc? Troszkę, nie wiem, podręcznika z lekcjami pływania, czy czego? No bo tutaj wewnątrz już chyba nic nie ma. A, nieśmiertelnik. No dobra, ale wybaczcie, pod wodą nie będę go oglądał. Powietrze jest cenniejsze niż ta wiedza. Damy radę przepłynąć. Na drugą stronę, chociaż przed wynurzeniem.
Anything down there?
It's a dead end.
No, ale parę przydatnych rzeczy znalazłem przy okazji. Dobra, zanurkuję, może coś pod wodą tutaj się czyha. <laughs> Się czyha. Się czai. Czyhać to może czyhacz. Właściwie którzy to są czyhacze? Są kurde mlaskacze, klikacze, czyhacze jeszcze? O, moment. A to się może przydać akurat. Aha. Europaleta. Unosząca się na wodzie. Jak to drewno ma w zwyczaju.
No dalej, mała. Chodź tutaj, wskakuj i popłyniemy. Na wymarzoną twoją wycieczkę. Na drugi brzeg.
Really? Okay, okay.
No jakbyś się zsunęła, teraz ciekawe, czy Joel dałby radę ją uratować jeszcze. Czy tutaj jej przygoda by się skończyła? No ej, kurde, no to nie? No już myślałem. Coś niedobrego się z tą paletą stało. No jak, no Joel, ty nie umiesz wyjść? Potrzebujesz do tego drabiny. Ej, serio, to jest naprawdę na wyciągnięcie ręki, a nawet jeżeli nie, to masz tutaj te kable. Kurwa, dobra. No ej, ale wchodź po drabinie chociaż. No. Ale gęsto. W powietrzu. Nie, tutaj chyba nie. Wydaje się zamknięte, ale podejdźmy i sprawdźmy. No tak. Dobra. Tutaj kolejny pan Grzybek. Rozsiewający zarodniki w tej i we w te. No będziemy musieli koło niego przejść. Joel pewnie już się ładnie grzeje w tej masce. Czy tam coś jest? Nie. Jakby co młodo by się przycisnęła i podała. Co ważnego. Moment. Tutaj. Nic. No światło wreszcie. I koniec z maską gazową. <laughs> Wygląda troszeczkę jak bywalec z metra Dimitra Glukomskiego. <laughs>
Hey, look, about Tess. I don't even know what to...
Here's how this thing's gonna play out. You don't bring up Tess. Ever. Matter of fact, we just keep our histories to ourselves.
Ale Tess jest częścią waszej wspólnej historii.
Secondly, don't tell anybody about your condition. They think you're crazy, they'll try to kill you. And lastly, you do what I say when I say it. We clear?
Sure.
Repeat it.
What you say goes.
Good. Now there's a town a
Nie no, póki co się dobrze zachowywała. Dosyć grzecznie.
few miles north of here. There's a fella there that owes me some favors. Good chance he could get us a car.
Samochód, powiadasz.
Okay.
Let's get a move on.
Kurde. No, przydałby się samochód. Na pewno podróż by trwała krócej.
Yeah, there we go.
Już na pieszo i ludzie giną, nie?
Yeah, it'll be faster to go through here.
Dobra, i wiecie co?
Man.
What?
Nothing, it's just... I've never seen anything like this, that's all.
You mean the woods?
Yeah. Never walked through the woods. It's kind of cool.
No w lesie jest zajebiście, zwłaszcza jak się go nie widziało nigdy wcześniej. Ha. Widzisz tego ptaka tam? Może da się go ustrzelić. Kurde. <laughs> Chyba wiedział, co się święci.
Why don't you just take me back to Marlene?
If she was up to the task, why'd she drop you off on us?
Well, maybe she's better now.
Look, kid, I don't mean to upset you, but your friend's chances of survival weren't too high to begin with.
Nie no, dzięki Joel za dodanie otuchy młodej.
You don't know.
No, dzięki.
Because I doubt I can get either one of us back into the city.
Na pewno będzie zesrana, strwożona maksymalnie.
Trust me. I wish there were some other option.
To na pewno to wpłynie pozytywnie na jej działania, na pewno. Aj, Joel, Joel, Joel. O, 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 o. Doniczka w lesie, <laughs> kurde, kto by pomyślał. Ah. Nie, no rzeczywiście jest gęsto. O, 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 o. Jeszcze coś? Tak jest. Alkohol. Z którego mogę zrobić koktajl Mołotowa. I jak najbardziej to zrobię. Jeden nóż. Nie wiadomo, kiedyś trafią drzwi. Ale moment, czy mogłem też przy okazji coś ulepszyć? Kolejne zwiększenie trybu nasłuchiwania, czy może szybsze tworzenie przedmiotów, albo szybsze leczenie? Czy zbieramy na mistrza ostrzy? No w sumie jedyne śmierci póki co, praktycznie, to od klikaczy. Ale to pozwala zabijać mlaskacza za pomocą ostrza. Nie, wiecie co? Zwiększymy jednak obszar. Kolejny aparat słuchowy wmontowany w ucho Joela. Ale skoro raz... Jak malutki. Gdzie? Co? Z kim ty gadasz? Schizofrenia? Oj, niedobrze. Będą z tym problemy później. Ja no chciałem mówić, że skoro las skrywa tyle tajemnic, to na pewno coś jeszcze będzie, ale chyba zebrałem już większość. Jeżeli nie wszystko. To jest kolejne przejście do kanałów, ale chyba tam nie chcemy iść. A może jednak? Nie. Na szczęście nie. Też w świeżym powietrzu czuję się tak bardziej swobodnie. Nie ma tej atmosfery zaszczucia. Jakby co jest gdzie uciekać po prostu. No, może się wspiąć na skałę i patrzeć, jak zombie biegają dookoła. Póki się też nie wdrapią oczywiście.
Okej. Nie. Tam się cofniemy niepotrzebnie, więc idziemy tu. O, co to? Płot? Cywilizacja znowu? To mało tego lasu coś. Co? Secure. Trespassing. A, czyli klasycznie. Strefa zamknięta, nie wchodzić, wypierniczać ogólnie. To chodźmy. Albo i nie.
Oh, shit.
No brawo, brawo. Masz nóż, przetnij pnącza. Nie no, łańcuchy też są.
No. Wire on the top of it. We gotta find a way to go around.
No faktycznie. Dobra, to wiecie co? To drogę przez ten płot znajdę następnym razem. A tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć.